W Chorzowie powstał drugi kort do padla i myślę, że wszyscy tutaj miłośnicy tego sportu się bardzo cieszą, bo w końcu nie muszą o północy 2 tygodnie wcześniej rezerwować tego kortu, tylko na swobodnie mogą sobie wejść i zarezerwować dogodny termin.
Korzystamy co najmniej raz w tygodniu, czasem dwa razy, poprzednio miałyśmy problem ze znalezieniem terminu, natomiast mamy nadzieję, że teraz to będzie częściej.
Nawierzchnia wydaje się być bardzo dobrze przygotowana. Wszystko w jak najlepszym porządku.
Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Obłożenie jest, jak widać za mną toczy się gra na dwóch kortach, czyli to, co ludzie potrzebowali, no bo dotychczas był jeden kort i ten jeden kort gdzieś tam no nie wystarczał. Teraz mamy dwa korty, no i w tych godzinach popołudniowych, tak zwanych prime time, no jest maksymalne obłożenie.
Można tutaj właśnie wszystkich spotkać, którzy grają. Jest tutaj już taka społeczność graczy, więc bardzo fajnie działa na korzyść.
Jak grają dwie ekipy, to jest taka całkiem inna energia na korcie, bo no, tu się coś dzieje, z tej strony się coś dzieje, całkiem inaczej się gra, jest takie pozytywne wibracje.
Padel jest bardzo łatwą grą, do tego jest o tyle fajnie, że gra się debla, czyli są 4 osoby, teraz aktualnie jest ich osób na kortach 8, czyli jest fajna integracja, fajna zabawa, no i oczywiście ta nutka rywalizacji tutaj zawsze jest i zawsze była i zawsze będzie.